Za górami, za lasami mieszkała piękna księżniczka Shara, której pałac olśniewał wszystkich mieszkańców stolicy księstwa Aloe Vera. Znana była przede wszystkim ze wspaniałego głosu i talentu do śpiewania. Nawet ptaki słuchały z podziwem i zazdrością, gdy jej głos roznosił się nad lasami, niesiony przez wiatr. Tego roku kończyła osiemnaście wiosen i w księstwie szykowano się do wspaniałej uroczystości na jej cześć. Zatrudniono najlepsze zespoły muzyczne błaznów i zaproszono całą miejską elitę. Najważniejszym punktem miał być jednak pojedynek rycerski, który wyłonić miał jej narzeczonego. Zebrali się najodważniejsi z odważnych, najbardziej męscy i najbardziej przystojni z całego księstwa, by walczyć na śmierć i życie o rękę księżniczki. Shara jak zwykle co rano wychodziła na ogromny taras, by pośpiewać swoje ulubione piosenki. Wszyscy byli do tego przyzwyczajeni. I każdy przystanął na chwilę, by posłuchać jej cudnego głosu. Wtem miasto spowiła ciemność, a w samym środku ogrodu pałacowego wylądował ogromny czarny smok z długim, kolczastym ogonem. Otworzył paszczę i przegonił strażników płonącym podmuchem. Wyciągnął łapsko i pochwycił księżniczkę zdumioną całym zdarzeniem. Uniósł się z powrotem w powietrze i odleciał w stronę wschodu słońca. Wszyscy śmiałkowie i kilka setek żołnierzy ruszyło się tego samego dnia, by odbić księżniczkę z rąk złego monstrum. Bo wiadomo, gdzie spoczywa smok, gdzie nie rosną drzewa, a wszystko otacza popiół. Gnali na swych lśniących koniach dniem i nocą przez siedem dni, porywając się na największą przygodę w ich życiu. Wszak każdy chciał zdobyć rękę księżniczki i pół królestwa. Ósmego dnia dotarli do jaskini smoka. Weszli do środka i po przebyciu kilometra napotkali ogromnego smoka. Stawali jeden po drugim do pojedynku o księżniczkę i jeden po drugim nie zdołali powstrzymać płonącego ataku smoka. Gdy już nie było chętnych, smok zakpił. I co, odważni rycerze? Nie ma więcej śmiałków w księstwie Aloe Vera? Wtem stała się rzecz niesłychanie dziwna. Z szeregu wystąpił ubogi giermek. Zatrudnił się u rycerza, gdy wyrzucono go z cechu kowali za zabawę z ogniem. Podano mu tarczę i długi miecz, a on stanął naprzeciw smoka bez lęku w oczach. Mam walczyć z tym kmiotkiem? Kpił smok. A niech będzie, pobawię się trochę, dodał pośpiesznie i buchnął płomieniem w chłopaka. Ten jednak schował się za tarczą i wytrzymał atak. Smok zdziwiony atakował jeszcze kilkakrotnie, ale młody giermek przyzwyczajony był do gorąca i lubił ogień. Także bez problemu, bez problemu otrzymał tarczę. No dobra, przyznaję, jesteś twardy, ale jak chcesz mnie zabić tym malutkim mieczem? Toć nie jesteś nawet rycerzem, rzekł smok zdziwiony. Frodo, bo tak miał na imię, nie rzekł ani słowa, tylko uderzył mieczem w kolumnę, która utrzymywała strop nad smokiem. Kiedyś bowiem była tu kopalnia złota i to ona zwabiło monstrum. Strop zawalił się, przysypując smoka, i dzięki temu księżniczka była wolna, a młody Frodo stał się bohaterem. Ożenił się z nią i niedługo później został królem. A morał z tej historii jest taki, że to nie pochodzenie czy bogactwo świadczy o człowieku, a jego odwaga, serce i rozum. Koniec.